Spięcie w Trybunale Konstytucyjnym. Krystyna Pawłowicz, sędzia, zadawała pytania zastępcy Rzecznika Praw Obywatelskich. Ten próbował odpowiadać, ale dokończyć swojej myśli już nie mógł. Czy unijne prawo jest zgodne z polską konstytucją? Rozstrzygnięcia znów nie było. Za chwilę porozmawiamy z ekspertką na ten temat. Na początek materiał Katarzyny Kolendy-Zaleskiej.
Już po raz trzeci i nie ostatni kierowany przez Julię Przyłębską Trybunał Konstytucyjny ocenia na wniosek premiera Mateusza Morawieckiego, czy prawo Unii Europejskiej jest zgodne z polską konstytucją. Odpowiedź negatywna na to pytanie może doprowadzić do prawnego polexitu.
To tutaj widać. To jest alternatywa. Albo, albo.
Zaczęłam się bardzo bać, bo byłam trochę optymistką.
A czego się pani boi?
Że nas wyprowadzą z Unii Europejskiej i będziemy znowu na trakcie Europy bezbronni z jednej i z drugiej strony. Polubiłam tę Unię nad wyraz.
Tłum przed budynkiem przy Szucha nie jest liczny, młodych ludzi nie ma w ogóle.
Są w tej chwili w pracy. W szkole, tak jak pani.
A oni tutaj występują w ich imieniu.
Dostęp do publicznej instytucji jest już od dawna zamknięty, chroniony i broniony, tak jakby tu także był stan wyjątkowy.
Różnica jest tylko taka, że rozprawę można śledzić w internecie, gdy sędziowie zadają pytania. Niemal wyłącznie przedstawicielom Biura Rzecznika Praw Obywatelskich, a nie reprezentantom Kancelarii Premiera, a to ta instytucja jest wnioskodawcą.
Sędziowie są niezawiśli.
Sędzia sprawozdawca, były radny PiS, przekonywał, że konstytucja gwarantuje niezależność sędziów, więc TSUE nie musi się w tej sprawie wypowiadać.
I czego brakuje polskiej konstytucji?
Polskiej konstytucji niczego w tym zakresie nie brakuje. To, czego brakuje, to brakuje ustawom, które zostały przyjęte z naruszeniem standardów europejskich.
Premier wystąpił do Trybunału po tym, gdy TSUE podważył niezależność nowej KRS powoływanej przez polityków, którzy w tym celu zmienili ustawę.
Są to sędziowie, którym przymiotu niezawisłości nikt nie odebrał.
Według TSUE ich wadliwe powołanie może prowadzić do podważania wyroków. Sądy mogą więc wprost odwoływać się do wyroków Europejskiego Trybunału.
Sądy krajowe muszą współpracować z Trybunałem Sprawiedliwości, żeby zapewnić skuteczność prawa unijnego. Żeby na przykład polskim frankowiczom w zakresie dyrektywy 93/13 udzielić ochrony.
Gdy pytania zaczęła zadawać Krystyna Pawłowicz, której stosunek do Unii Europejskiej jest dobrze znany, stało się jasne, że sędzia chce dowieść, że Polska nie musi wykonywać wyroków TSUE, tak jak zresztą robi to rząd, bo w Konstytucji nie ma żadnego przepisu dotyczącego TSUE.
Unijna flaga jest szmatą. Pan powiedział, że nie ma w systemie źródeł prawa orzeczeń TSUE i dziękuję, jestem zadowolona, tak?
W podobny sposób orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego nie są źródłem prawa.
No właśnie.
A wiążą. Czy mogę Po prostu odpowiedzieć na pytanie.
Tylko proszę konkretnie do rzeczy, dobrze, bo uprzejmie dziękuję.
Zgodnie.
Czyli nie jest w systemie źródeł prawa, ponieważ tam nie są wymienione.
Nie skończyłem jeszcze. Przepraszam, ale nie dokończyłem mojej odpowiedzi.
To mam...
No chciałbym dokończyć.
Ale ja bardzo dziękuję już.
No. Ale ja bym chciał dokończyć, przepraszam, no, reprezentuję urząd i nie chciałbym.
Mam do pana rzecznika,
Formalny wniosek o zaprotokołowanie i złożenie do protokołu, że chcielibyśmy po prostu móc odpowiadać w pełni na odpowiedzi. Bardzo bym prosił o odnotowanie.
Tak jak premier we wniosku, tak i sędziowie w pytaniach kwestionowali wykładnię TSUE co do polskiego sądownictwa.
Bo pan się powołuje na organy obce poza Polską, natomiast nie uwzględnia pan orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego.
Szanujemy obowiązujący porządek prawny, na który składa się również prawo międzynarodowe.
Premier nie może już wycofać swojego wniosku z Trybunału. Orzeczenie musi zapaść. Kiedy? Tego nie wiadomo. Wiele zależy od sytuacji politycznej. Katarzyna Kolenda-Zaleska, Fakty.